O, musiałem się przełączyć na inną kamerę. W każdym bądź razie film jest światowej klasy. Rękopis znaleziony w Saragossie. I był inspiracją na przykład takiego filmu jak Dzień Świstaka, czyli taka kompozycja, że bohater się budzi, przechodzi cały dzień, budzi się pod szubienicą, tam z wisielcem, wisielec, karta wisielec, znowu się budzi, znowu, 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 znowu przechodzi jakieś historie, chce uciec stamtąd i znowu się budzi w tym samym miejscu, taka pętla się robi kołowa i główny bohater po prostu dostaje kręćka i musi coś zrobić, musi wykonać jakieś zadania, ćwiczenia, różne rozwiązać zagadki, żeby w ogóle się wybić z tej pętli czasu, tej kołowej, ramowej kompozycji. Tak samo w Dniu Świstaka z tym, no, wyleciało mi z głowy znowu, z tym fajnym aktorem. To jest aktor, który grał w Hotelu Budapest. Bill Murray. Bill Murray. O, Bill Murray. W każdym bądź razie metafizyczna historia, też inspiracją tarotem, tarota, zresztą bohaterowie grają w tarota i pojawia się tarot, różne odniesienia do tarota. Jest również nasz film wspólny z Tomaszem Gwięcińskim, Sherlock Holmes i Ludzie Jutra. Tam też jest między innymi ten wątek i nawiązanie również jest, i takie sugestia jest 1 do 1 do rękopisu. Ci, co obejrzeli rękopis i obejrzą Sherlocka do końca będą wiedzieć, o co chodzi, że jest to nawiązanie i ukłon do mistrza Wojciecha Hasa. Wracając do tarota, tarot dobrze jest mniej więcej wiedzieć, co ta karta dana oznacza, natomiast nie wiemy kompletnie,